Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was do mojego filmu. A dzisiaj przychodzę do Was z taką małą niespodzianką. Jakiś czas temu dostałam w prezencie od mojego brata i jego dziewczyny taki japoński zestaw samodzielnego przygotowania słodyczy o smaku winogron i ananasa. I w dniu dzisiejszym chciałabym Wam pokazać i spróbować, będę robić to pierwszy raz i chciałabym wyprodukować sama sobie słodycze. Tak jak zaczęłam tutaj przeglądać instrukcje, to powinny wychodzić takie słodkie języczki o smaku ananasa i winogron. Także tak to wygląda. Wygląda jak zupka chińska zapakowana. W ogóle nic nie rozumiem, bo jest napisane w innym języku, ale tu mamy polskie tłumaczenie. I piszą tak: zestaw do samodzielnego przygotowania słodyczy o smaku winogron i ananasa. I teraz tak, rozpakowujemy. Zobaczymy, co my tu mamy. A więc tak. O. Co mamy w zestawie? Będziemy czytać, żeby było po polsku. A więc tak. W zestawie mamy plastikowy pojemniczek z dwoma miseczkami w środku i miarką na rogu, słomkę, widelec i 4 saszetki w 4 kolorach. Co dalej, moi drodzy? Dalej bierzemy tak. Bierzemy sobie tą miseczkę i odrywamy miarkę. I mamy miarkę do wody. Potrzebna też jest nam woda. Co robimy następnie? Następnie do okrągłego naczynia tego wlewamy do ranta. Do ranta wlewamy wodę. O. Zaraz Wam to pokażę, jak to wygląda. Do ranta wlewamy wodę. Następnie czytamy dalej, słuchajcie, instrukcję. I wsypujemy saszetkę numer 1. To bierzemy saszetkę numer 1. Saszetka numer 1. Rozcinamy. Zobaczymy, jak to pachnie. W ogóle nie pachnie. I wsypujemy do naczynia numer 1 i mieszamy. Ładnie pachnie. Ale ja wiem, żeby to się tak rozpuszczało.
Takie robi się bardzo galaretowate. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. O. Zobaczymy, co to zaraz z tego będzie. Wygląda jak kisiel, słuchajcie. Takie wiórki pływają. Pachnie, o, pachnie jak orężada. Zaraz czytamy dalej, co robimy. Następnie do drugiej tacki, tej w kształcie koniczyny, nalewamy miarkę tą małą wody. Zaraz zobaczymy, jak to będzie. Ale mi się dużo nalało. I wlewamy do małej tacki. Następnie czytamy, co dalej. I do niej wsypujemy zawartość niebieskiej saszetki. Saszetki numer 2. Odcinamy. Czy to jakoś pachnie? I wsypujemy do tego drugiego. O, jaki różowy proszek. I co? I mieszamy? Powiem Wam. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Wygląda to tak, jak taka kluska. I czytamy, co dalej. A się ciągnie, zobaczcie. Ciągnie się jak... O! Tak. I teraz słuchajcie, tak. Bierzemy tak. Bierzemy magiczną słomkę i zginamy ją pod kątem 90 stopni i wsadzamy do tego zielonego płynu. Zaraz będę Wam pokazywać, tylko doczytam do końca. I teraz tak. Wsypujemy różową saszetkę. Zobaczymy, słuchajcie, co to wyjdzie.
Różową lub pomarańczową będzie. Lub pomarańczową możemy wsypać. Zaraz jestem ciekawa, czy mi to wyjdzie, wiecie? Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Patrzcie. I teraz tak. Tu mamy jeden płyn, tu mamy drugie, to różowe. I teraz musimy wsypywać ten pomarańczowy płyn, proszek, na to zielone. I zobaczymy. Zobaczcie, jaki bajer. Widzieliście to? Ale jaja. I mamy języczek. I każą tu zamoczyć. Zamoczyć w tym różowym. Widzieliście? O, urwał się języczek. To co robimy? Próbujemy. Jeszcze jeden spróbuję zrobić. Czekajcie. Powiem Wam, słodkie, dobre. Teraz robimy. Patrzcie to. Ale jęzor. Super. I moczymy w tym drugim. O, trochę się urywa. Tak. I tak to wygląda. No i powiem Wam, że jest niezły gadżet. Zaraz spróbujemy to jeszcze. Smakuje faktycznie jak galaretka o smaku z takimi groszkami ananasowym. Powiem, że gadżet jest fajny. Fajne cuda wychodzą. Uważam, że to jest fajna zabawa z dziećmi. Ktoś ma młodsze rodzeństwo, dzieci. To fajny taki gadżet. Nie wiem, ile to kosztował ten zestaw. Wiem, że był kupiony w sklepie Z żywnością z całego świata. I jest to fajny pomysł, fajny prezent taki twórczy, ponieważ <laughs> robimy coś, jeszcze mamy deser, sami sobie tworzymy deser. Fajna zabawa, polecam Wam bardzo. I dziękuję, że ze mną dzisiaj byliście, a ja jeszcze zaraz się pobawię. Jeszcze porobię jakieś inne języczki. Trzymajcie się. Fajnie, że ze mną byliście. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Cześć!